Postępowy katolik o wszystkim pamięta, rano budzi wesoło swego konkubenta, zajrzy na love paradę, potem bez ogródek, potępi w jakimś medium swojski ciemnogródek. Świętości w wypowiedziach nie będzie oszczędzać, pochwali satanistę, obsobaczy księdza, zagłosuje jak trzeba, ciesząc się okazją za in vitro, aborcją, tudzież eutanazją. Zje kolację z biskupem, chlapnie alkoholi i zaśnie nowoczesny i światły katolik. Genderowy przykład świeci, by zabierać ludziom dzieci, gdy rodzina opresyjna, tradycyjna, religijna i nie dosyć postępowa, zabrać państwo je wychowa. Gdy ktoś uznać nie potrafi szkolnych lekcji pornografii i chce czasem użyć klapsa, wysłać mu do domu łapsa, niech się dziadki rozwijają, parzą, skrobią, płeć zmieniają, wszystko fajne, niesłychanie, poza zwykłym wychowaniem. Rozdarły się elity, niczym stara ściera, że Kościół w sprawie gender pragnie głos zabierać, że ośmiela się walczyć z opcją ideową, co podważa rodzinę i tożsamość płciową. Edukację, tradycję i wieków dorobek, gdy człowiek był człowiekiem, a naród narodem, dziś gdy dzieło zniszczenia widać jak na dłoni, jakim prawem chce Kościół wszystko to obronić? Ano prawem swej misji, w którym zasadniczą rzeczą jest, że wierzący sobie tego życzą.